Witam kochane wagi w czytaniu na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Mm. Słuchajcie, jak tasowałam Wam karty, to um, ukazała mi się karta bratnich dusz, także być może w tym roku moje wagi poznają um, bratnią duszę. Wow, super, super. Um, słuchajcie, zobaczmy, jaka jest ogólna energia na ten rok dla wag. Jaka jest ogólna energia na ten rok dla moich wag? Ogólna energia. Gdzie ja od razu lubię przychodzić do rzeczy, także <laughs> przepraszam, że u mnie nie ma żadnych wstępów. Um, ogólna energia dla moich wag. No nic nie chce wyskoczyć. Mm-hmm. Ogólna energia. No i jest. I co my tu mamy? Okej. Sprawiedliwość. Um, być może jesteście w jakiejś niesprawiedliwej sytuacji. Um, sprawiedliwości stanie się zadość. Być może czeka Was związek, który będzie po prostu sprawiedliwy, tak? Tyle samo, ile będziecie w niego wkładać, tyle samo będziecie dostawać. Porówno, nie wiem, jakaś równowaga. No zobaczmy, jak to się będzie miało do reszty czytania, ok? I e, teraz wyciągnę kartę, która mm, będzie opowiadała, nie wiem, o lekcji, którą macie się nauczyć w tym roku, albo na co macie zwrócić uwagę, tak? Na co moje wagi powinny zwrócić uwagę w tym roku? Ważna wiadomość dla wag na dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jaka jest wiadomość? Wow. Słuchajcie, to jest przepiękna energia. To może mówić właśnie o tym, że poznacie kogoś wspaniałego, kto jest um, bardzo, będziecie czuli ogromne przyciąganie do tej osoby. Taka ma- magnetyczna postać, um, pełna magnetyzmu. Um, słuchajcie, to jest ktoś, kto um, zna swoją wartość, um, ale też jest jednocześnie skromny, um, skromna. Um, To może być też o opowiadać o płodności, słuchajcie, płodności w jakiejkolwiek znaczeniu tego słowa, ok? Zawsze wybieramy partnerów, którzy są właśnie um, zupełnie podświadomie, tak? Którzy są zdrowi, którzy po prostu będą najlepszą, um, najlepszym materiałem do tego, żeby przedłużyć, tak, ród. E, świetny materiał na um, ojca, kogoś, kto będzie w stanie e, zapewnić byt, e, ktoś, kto jest silny, e, kto wie, czego chce, wie, jak po to iść, wie, jak się zaopiekować rodziną, tak? Słuchajcie, ja wyciągnę jeszcze jedną kartę. Proszę, jeszcze jedną kartę. No, za dużo, za dużo. Jeszcze jedną kartę. Wow. Poproszę jeszcze jedną kartę. Nie chcę wypaść, słuchajcie. No a jak wypada, to za dużo. Oj, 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 oj. Ech, ale wyskoczyła. O, wow. Okej. Słuchajcie, no taka mocna energia, życiowa siła, yy, naturalna magia, tak? Jak czujemy, że coś idzie jak z płatka, no po prostu to jest jak, jakby magia się działa, tak? Um, to jest też, opowiada o powrocie do samych siebie, tak? Um, zobaczcie, otwórzcie serducha, otwórzcie serducha i wtedy się magia zadziała, otwórzcie serce na wszechświat. To jest też energia, która opowiada o, o tym balansie, tak, dawania i otrzymywania. Pozwólcie, żeby po prostu to naturalnie tak płynęło swoim rytmem, tak? Um, nauczcie się dawać e, bezinteresownie, ale też otrzymywać, tak? E, z wdzięcznością. Um, wow, słuchajcie, przepiękna i bardzo mocna, silna energia.
No nic dziwnego, że właśnie będąc w takim stanie e, właśnie pogodzenia, jakby bycia w swoim elemencie, tak? Pogodzenia się ze sobą, otworzenia, otwórzcie serca na samych siebie, tak? Jak się po prostu akceptujemy, kochamy, lubimy, no to nic dziwnego, że przyjdzie do Was um, bratnia dusza. Będziecie magnesem, słuchajcie. Wow. Piękne. Zobaczcie, jak kolorystycznie. Nie wiem, czy to widać, że tak kolorystycznie pasują te karty do siebie. Jakby te, z tych dwóch są wszystkie te kolory tutaj widoczne. Wow. Harmonia, słuchajcie. Um, Okej. I teraz idąc dalej, pozwólcie, że wyciągnę po trzy karty. Um, po trzy karty na każdą, na każdy kwartał. Trzy, trzy karty na każdy kwartał. Co moje wagi powinny wiedzieć na ten rok? Wow. Okay. Gotowość do działania. Mhm. To może być ktoś, kto się pojawia w waszym życiu już w pierwszym kwartale, na początku roku. Słuchajcie, przyciągniecie. Um, o, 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 oho. To może być materiał na męża, żonę, ok? Albo niektórzy z Was biorą ślub w pierwszym kwartale. Mhm, mhm. I jeszcze jedna karta. Wow, słuchajcie, poznajecie kogoś, kto, no, kto będzie, z kim ułożycie sobie przyszłość, słuchajcie. Um, Ta karta opowiada też o tym, że Wy odnajdujecie właśnie tą miłość do samych siebie, ok? To jest to, o czym mówiłam. Słuchajcie, super. No i będzie, no nic dziwnego, że będziecie magnesem e, na takie niezwykłe e, rzeczy, że ludzie będą ciągnąć do Was, będziecie, po prostu ludzie będą chcieli być wokół Was. Um, wow. To jest też wyznanie miłości, ok? Ktoś Wam może wyznać miłość w pierwszym kwartale. Ktoś Was może poprosić o rękę w pierwszym kwartale. Zaręczyny. Wow. No pięknie, słuchajcie. Zobaczmy, co drugi kwartał dla Was ma. O czym jest drugi kwartał? Co moje wagi powinny wiedzieć na temat drugiego kwartału? Wow. Co moje wagi powinny wiedzieć na temat drugiego kwartału? Mhm. No i nic dziwnego, dostaniecie taki zastrzyk energii, będziecie nie do zatrzymania. Mhm. Intuicja. Okej. Okej, słuchajcie, w tym kwartale możecie... E, będziecie chcieli zrobić coś, co może się nie spodobać komuś, tak? I w rezultacie czego możecie na przykład e, stracić, nie wiem, znajomego, przyjaciela. Um, niestety na naszej ścieżce rozwoju czasami jest tak, że po prostu my idziemy w lewo, inni idą w prawo i naturalną siłą rzeczy ktoś po prostu musi odejść, tak? Jakby ścieżki się rozchodzą. W moim przypadku to się stało wiele razy, że po prostu ktoś, kto był moim, moją przyjaciółką wielo, przez wiele, wiele lat i później przez jakiś czas nie miałyśmy kontaktu ze sobą i w momencie, kiedy żeśmy się spotkały po wielu latach, okazało się, że nie mamy już ze sobą zbyt wiele wspólnego. Słuchajcie, nie przejmujcie się, widocznie um, czas tej osoby jakby skończył się w waszym życiu. Um, pojawią się nowe osoby, pojawią się osoby, które będą rezonowały z waszymi wyborami, ok? Wy tu robicie coś, co jest właśnie, komuś się może nie podobać, ale to jest wasze życie, tak? Wy wiecie, że wy robicie dobrze, wy macie intuicję, żeby iść do przodu.
żeby dokonać tego, żeby to zrobić i jeżeli komuś się to nie podoba, no to trudno, tak? Wy musicie jakby w tym momencie myśleć o swoim szczęściu, tak? Dołączą do Was osoby, które będą myślały tak jak Wy, nie martwcie się. Um, teraz przechodzimy do kolejnego um, kwartału, czyli lipiec, sierpień, wrzesień, lipiec, sierpień, wrzesień, wakacje, lipiec, sierpień, wrzesień, lipiec, sierpień, wrzesień, lipiec, sierpień, wrzesień. Wow. Słuchaj, tu może być tak, że po prostu ktoś się na Was obrazi, tak? Ale jakby nie przejmujcie się. Być może ta osoba do Was wróci, tak? Jeszcze Was przeprosi za to, jak się zachowała. Wy w tym momencie, no, to jest Wasze życie, tak? Wy nie możecie swoich wyborów, dokonując wyborów, kierować się, co, co pomyślą inni. E, oczywiście nie chodzi o to, żeby kogoś ranić, tak? Ja nie mówię w tym sensie. E, po prostu to jest wasze życie, tak? Ta osoba nie, jakby nie, nie, nie przeżywa waszego życia, tak? Każdej sekundy, tak jak wy. Więc wy, wy, wy wiecie lepiej, co macie robić, co jest dla was dobre, tak? Trzeci kwartał. Słuchajcie, no i jesteście już czymś po prostu umęczeni, coś musi odejść i zrobić miejsce na nowe, tak? Być może mówimy o tym, że no jakaś osoba musi odejść, yy, zrobić miejsce na nową, albo wypaliliście się w, na przykład, yy, jeśli chodzi o karierę w pracy, yy, być może czy, czas, żeby yy, odejść z niej, tak? Yy, zrobić miejsce właśnie na nowe, tak? Zamanifestujecie nowe, tak?
Po dziesiątce buław przychodzi jedynka, także um, to jest jakieś um, zamanifestowanie właśnie pomyślności, jakiś sukces, e, robiąc miejsce na nowe. Um, teraz tak, pokazała się też karta. Um, uważajcie, żebyście nie przesadzili, um, nie wiem, to jest za dużo, nie wiem, za objadanie się, za dużo picia, a cokolwiek, czego jest w nadmiarze, ok? Pilnujcie się, żeby nie przesadzić. To taka przestroga też dla innych. Może ja zweryfikuję jeszcze tą kartę, o czym jest um, takie kuszące. Okej. Okej, to będzie ważne, żeby dla niektórych. E, jeśli chodzi o prawne e, sytuacje, e, no jeżeli pomyślicie, że będzie Was kusiło, żeby iść na skróty albo żeby czegoś nie zrobić, co należy zrobić, e, nie wiem, to może być związane z karierą, e, z czymkolwiek, e, no to nie róbcie tego, tak? Z, w, trzeba postęp, postęp, postąpić według zasad w tym przypadku, ok? Um, no, także uważajcie, jak będzie Was tak kusiło, żeby a może jakoś się uda, jakoś przejdzie. No nie. Załatwcie wszystko tak, jak należy, ok? Trzeci kwartał. Dobra, i teraz przechodzimy do ostatniego kwartału. Słuchajcie, co moje panny powinny wiedzieć? Październik, listopad, grudzień. Październik, listopad, grudzień. Uuu, słuchajcie, co za zakończenie roku. Wow, wow i jeszcze raz wow. Szczęście, szczęśliwa rodzina, spełniony związek. Um, słuchajcie, um, oferta miłości, um, ciąża dla niektórych. Um, słuchajcie, osoba, która do Was przyjdzie, ok, to jest właśnie um, dla niektórych ktoś przyjdzie w, w ostatnim e, kwartale. Um, A dla tych, do których właśnie ta bratnia dusza przyszła w tym pierwszym kwartale, to być może na koniec roku właśnie będziecie się spodziewać dziecka, tak? E, będziecie przeszczęśliwi, słuchajcie. E, to będzie ktoś, kto będzie bardzo otwarty emocjonalnie, kochany. To jest związek pełen miłości. To jest też o... Ktoś się nie może doczekać, żeby zostać rodzicem, tak? I żeby podarować tę miłość właśnie temu um, dzieciątku. Słuchajcie, no to już lepiej być nie może. Ja nie, nie wiem, czy można wylosować lepsze karty. Wow, pięknie, słuchajcie, gratuluję Wam. Um, jeżeli nie dziecko, to po prostu będziecie, ktoś, e, właśnie ktoś Wam może się oświadczyć, e, wyznać miłość, e, Wasz związek się pogłębi. E, no to jest właśnie szczęśliwy związek, szczęśliwa, szczęśliwy dom, e, powodzenie, spokojne, szczęśliwe życie. Słuchajcie, gratuluję, przepiękne, zazdroszczę Wam. Cudownie to wygląda, naprawdę. Wspaniałe zakończenie roku. Um, ja jeszcze wyciągnę dwie karty, jedną dla Was, jedną dla Waszego partnera, ponieważ wystąpił tutaj wątek romantyczny. Um, jedna karta dla... Za dużo wyleciało. Jedna karta dla wagi, jedna dla partnera. Proszę, jedną kartę dla mojej wagi. Karta dla wagi i dla partnera. Pojawi mi się ktoś z niebieskimi oczami. Okej. Słuchajcie, dla niektórych to może być ktoś z przyszłości, kto wróci do Was. Um, albo Okej. Albo to będzie szczęśliwy, um, szczęśliwy, szczęśliwy zbieg okoliczności, tak? W, jakby w jakimś szczęśliwym zbiegu okoliczności poznacie tą osobę, albo to jest osoba, która powraca do Was, tak? Z którą mieliście już do czynienia w przeszłości. Um, to jest osoba, która y, poważnie myśli o tym związku, zbuduje um, fundamenty, stabilne fundamenty pod ten związek, ok? Czyli ktoś, na kim można bardzo liczyć. Um, razem, razem jesteście silniejsi, silniejsi niż oddzielnie. Też jest taka wiadomość dla Was. Pięknie. A co mamy na spodzie? Okej. To jest ktoś, kto będzie Was wspierał bardzo. Ok? I znowu mamy numer siedem, się powtarza, siódemka. Słuchajcie, szczęśliwy, szczęśliwa liczba, szczęście, szczęśliwe wydarzenie, szczęśliwy um, właśnie zbieg okoliczności mi tu się powtarza. Um, Słuchajcie, przepiękny rok, cudowna miłość. Um, Gratuluję Wam i życzę Wam wspaniałego roku, powodzenia, spełnienia wszelkich marzeń. Um, Pa!